Pięknie Was pozdrawiam o poranku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. O poranku w dzień równie wyjątkowy, bo to święto świętego Mateusza Ewangelisty. I dziś jest przed nami fragment z Ewangelii według świętego Mateusza z rozdziału dziewiątego. I są to wersety od dziewiątego do trzynastego. Ewangelia według świętego Mateusza, dziewiąty rozdział i wersety od dziewiątego do trzynastego. Posłuchajmy, co zapisał ewangelista. Gdy Jezus wychodził z Kafarnaum, ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i siedzieli wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Ewangelista Mateusz opowiada historię swojego własnego powołania, swojego własnego nawrócenia, doświadczenia, w którym Pan Jezus daje mu kolejną szansę. Kiedy widzi człowieka, który grzeszy, który nie żyje tak, jak sobie tego Pan Bóg wymarzył, który współpracuje z okupantem rzymskim, który jakoś nie potrafi żyć uczciwie. I właśnie do tego człowieka Jezus dzisiaj podchodzi. Patrzy mu głęboko w oczy i mówi: pójdź za mną. Pójdź za mną, bo ja daję ci kolejną szansę. I to jest y, wspaniała, kochani, szkoła takiego dawania szansy pomimo. Pomimo kolejnych upadków, pomimo kolejnych sytuacji, kiedy może poczuliśmy się oszukani, skrzywdzeni, ale dawania szansy, tak jak Jezus Chrystus. Nieraz stajemy też po tej drugiej stronie, tak jak staje Mateusz, kiedy, kiedy to my sami potrzebujemy tej szansy, tej wyciągniętej ręki, tej otwartości serca, umysłu na drugiego człowieka.
Potrzebujemy tego bardzo mocno. I prośmy i wołajmy o to, kochani, by, by także znaleźli się ci ludzie wokół nas, którzy, którzy będą potrafili, będą chcieli dawać kolejną szansę, na nowo nas wyciągać w górę, na nowo patrzeć nam głęboko w oczy, jak Jezus Chrystus, i prowadzić nas do świętości. Pan Bóg ma swoje narzędzia, ma swoje sposoby i, i każdy z nas jest takim sposobem, by, by powoływać, by, by podciągać, by prowadzić drugiego człowieka do świętości, bo, bo jak powiedział Jezus, nie przyszedł powołać sprawiedliwych, ale przyszedł po to, by powołać grzeszników, mnie i ciebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Mateuszu, módl się za nami. Niech Pan nam błogosławi na to dawanie kolejnej szansy sobie nawzajem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem, dobrego dnia i do zobaczenia już jutro.